Widzowie, kiedyś tam słyszeliście, że Blue Protocol no, został zawieszony. Blue Protocol wyszedł tylko w Japonii, z tego co wiem, tam sobie kiepsko poradził i później zawiesili tego Blue Protocola w pizdu. O, ale okazuje się, że Blue, Blue Protocol wraca z nazwą Blue Protocol Star Resonance, zdaje się. Więc ym, no, mamy tutaj nową, odświeżoną wersję. Natomiast ja zawsze podchodzę do tych odświeżonych wersji gierek, którym nie wyszło, w ten sposób, że wiecie, to jest tak jakby kolejny start i kolejna okazja, żeby wydoić ludzi na kaskę, bo sobie myślą, o, nowe M R P G, to coś tam powrzucam. A prawie nic nie musisz zmieniać, wiesz, tylko restartujesz serwery, startujesz od początku, nadajesz nową nazwę, pozmieniasz kilka takich rzeczy, żeby się wydawało, że jest tutaj jakaś praca włożona i to właściwie tyle. Natomiast są w historii M M R P G-ów takie gry, które faktycznie spowodowało, których tak jakby ponowne wystartowanie spowodowało, że one sobie znacznie, znacznie lepiej poradziły za tym drugim razem. I, i przykładem tutaj, mo-, może wy zgadniecie, jest bardzo taki popularny M M O R P G, em, ale ja już powiem, jest to Final Fantasy czternaście na przykład, nie? Który został zamknięty w tej pierwszej wersji, ale już druga wersja, jak została wypuszczona, no to po dziś dzień jest z nami na rynku. <laughs> Tak, i New World Aeternum. No, cześć Siwcek, cześć, cześć.
It was a sad day when Blue Protocol
<laughs> Po dwudziestu pięciu już nawet nie słuchasz, panie Szpicbroda, no nieźle. Dobra, napisy są, słuchamy.
It was a sad day when Blue Protocol shut down. This was an anime M M O that all of
A, i powiem wam szczerze, kurczę, nie przepadam, y, cholerka za tym gościem. Czasami mam wrażenie, że gada o dupie Marynie, ale może tutaj coś ciekawego się dowiemy, ocenimy pod koniec filmiku.
us were looking forward to. Just because it shut down does not mean the game is gone forever. On the contrary, and I've covered this on numerous different occasions, there is an alternate version called Blue Protocol Star Resonance that is currently in development. From what I've read online, from the people I've talked to that have played this, they have claimed that this is even better, more fun, and higher quality than the original. What we're gonna do today is take a look at two different videos featuring completely different content.
Ty, to wygląda jak Genshin albo Tower of, Tower of Fantasy.
One is open world exploration. This is from RoboGamer. The other is featuring dungeon gameplay. This is from Chaotic. Now, this is actually very surprising gameplay because the original Blue Protocol was very grounded. And um, seeing you actually capable of flying around the world
Ej, no co, oni z-, serio zrobili z tego Tower of Fantasy?
is very impressive.
Kolejne? To niezły M M O R P G będzie teraz.
Holy crap. <laughs> Actually, no, that, that does that does actually look pretty cool.
To ma być płatne, nie mam pojęcia, co to, to będzie, w...
Now, I do actually, I have the audio turned off here because they do talk in some instances, and
jeśli to wyjdzie w ogóle w Europie.
If you're interested in what they say, I will include links to both these videos in the description, so you can navigate on over there, take
Czy to może byśmy obejrzeli po prostu gameplay tych gości, czy nie? Jak tu są obydwa. Zobaczmy, po ile trwają te filmiki, zamiast patrzeć, jak gościu ogląda gameplay jeszcze innych gości. osiem minut.
I'm not going.
czternaście minut.
Today, we're gonna be checking out the exploration of the open world, and I just wanted to s- discuss that and my own thoughts, basically my own opinion regarding the changes for the way it went from Blue Protocol to Star Resonance.
Jeszcze gości po angielsku, jakby to jeszcze Azjata gadał, to by się można było zastanawiać, a tak to.
Now, for those of you guys who don't know, quick breakdown. Blue Protocol was originally under Bandai Namco. Now, I think they have like a joint contract or something like that with Tencent now, because Tencent bought all the assets from Bandai after the end of service for Blue Protocol.
Będę, będę, tylko po oglądaniu. Miłego.
That ended on
A jeszcze chciałem wam jedno, y, <laughs> miałem jeszcze pomysł na tego streama jeszcze inny, żeby coś jeszcze innego zagrać, ale nie zrobię wam tego. Chciałem sobie Metinka na Gameforge'u pograć i zobaczyć, jak tam wygląda, tak żeby mieć na świeżo porównanie, ale uznam, uznałem, że nie, no nie zrobię wam tego. <laughs> Ale miałem ochotę autentycznie.
January eighteenth, twenty twenty-five. Here we are today. I played through a lot of the closed beta tests in the past, and I really thoroughly enjoyed not only what was going to be experiencing through the soundtrack, the storyline, the anime-like storyline for Blue Protocol, but just the world in general and being able to create that anime-like character. And we thought for the first time we would actually get a really good experience for a brand new M M O with Blue Protocol. But
Ej, to nawet ładny taki mościk, podświetlenie jakieś tam, no.
obviously that was a little bit under the table, uh, not exactly what we got. And there
Ale, e, przepraszam, że tak przerywam. Kurde, ja wam powiem, że te, te M M R P G azjatyckie no fundamentalnie już nie odpowiadają mi. To jakby ja uważam, że postać to powinna być trochę przykręcona do tej ziemi po to, żebyś ty mijał innych graczy i miał szansę na interakcję z innymi graczami. A nie, że kurde latasz sobie na jakiejś paralotni i nawet nie masz szansy się minąć z jakimś graczem i wejść w, z nim w jakąś interakcję. To po co ten M M O R P G, jak ty wszędzie tylko latasz i teleportujesz się z punktu do punktu, jak w jakimś retailu w WoWie. No nie wiem, nie lubię tego.
there was a lot of things that players had issues with. The game wasn't super profitable, and it feels like it was a last resort kind of thing to throw in those uh, free-to-play, uh, battle pass and all that stuff, and it just sucked over time for some for some people, especially the players in Japan. They feel like they dropped it over time, and there was a lot of issues that they tried to fix over time, which was great, but also at the same time, it just fell flat way too quickly. At the same time, guys, I'm hoping that Star Resonance does bring the world of Regnus. It's still using the same universe and all that, but it's rewriting the story, or it's in, set in a different universe. I'm not entirely sure on the details just yet because it's in, in Chinese, of course, uh, with a brand new company. But also at the same time, guys, uh, the open world is a big, massive change.
Na razie tak wygląda jak kopia Genshin Impact, no.
In Blue Protocol, you're sectioned off into zones. Now, fun fact, if you're through the debug version of Blue Protocol, there is <laughs> actually a way to be able to just experience the open world without any transition zones like you would see in the official version of Blue Protocol. And that's really neat. So originally, maybe Blue Protocol was originally going to be an open world, but then due to loads or server stress or whatever it is for multiple players in a zone, they had to section it off. And that makes sense. So it makes me wonder, how are they going to
Widzowie, znowu ten sam problem. Problem z technologią jest. Nie mogli udźwignąć open worlda, więc trzeba było później podzielić świat. To samo zawsze, no kurde. Kiedy oni ogarną?
handle that network load? And I'm sure they'll flesh it out over time, but also at the same time, it's really interesting seeing this beautiful open world just opened up so that we can seamlessly transition into this world that Bandai had originally designed. And it makes me wonder what is going to change. And as you can see, even in this gameplay here, that you can soar higher.
Cześć, Superbot.
We originally were grounded on the ground and we weren't able to fly in the sky yet. But what irks me to no end is the fact that this Chinese company that is building Star Resonance is deciding to go around that route of, oh, Spider-Man two, you fly through these wind currents, you've got wings on your back like Genshin Impact or whatever it was. And all of these games are just copying each other. And that's what I don't really like, is this winged aspect. I feel like it's game breaking, but also at the same time, I feel like this is something that I truly do not like to see in Blue Protocol. I feel like it doesn't fit the world, but also at the same time, I feel like they should have gone with mounts, because they used to have imagines or, or, or your pets or whatever you want to call them, your summons, and you would have those in the world, and uh, you would also have mounts like foxes and things like that for imagines, and you were able to like speedily get around the map really nicely with those mounts. Now, it makes me wonder, why are we not seeing that as a flying mount? If they are going to turn
To jest też interesujące pytanie. Dlaczego wdupcyli jakieś skrzydełka gościowi? Jak ta gra generalnie, jakby ktoś nie wiedział, widzowie, Blue Protocol dość mocno miał się opierać na, o summony. Mieliście na przykład w, Summony, które były wierzchowcami, summony, które wspomagały was w walce, mogliście kombinować w różny sposób z tymi summonami, te summony miały przeróżne skille, więc dlaczego tak jakby nie popchnąć dalej tego motywu z summonami i nie wrzucić go do, jako wierzchowce? No ale i tak fundamentalnie nie rozumiem, po co to latanie, w sensie dlaczego tak, no <laughs> co to zmieni? Nie wiem, to poprawi tą grę, że nie będziesz miał teraz interakcji z graczami i wszędzie szybko się z, yy, dostaniesz? Czy tu chodzi o to, żeby dopaminę szybciej yy, kreować w organizmie człowieka, że raz, dwa się znajdziesz w jakimś yy, punkcie zainteresowania, w sensie przy jakimś questie albo wydarzeniu? O co to chodzi? Dlaczego taki pomysł jest?
Turn this into an M M O like they are right now for Star Resonance, why are they not creating mounts that can fly instead of creating this wind gimmick with flying wings on the back of our characters? I don't like the way uh, this is designed per se, because I feel like this is uh, an easy fix to flying, and I don't really like the way this, this looks, and, and I'm not sure how other people feel about it, but I just feel like this is like immersion breaking or like game breaking to the original Regnus or the original universe for Regnus. And I just
Tak, tylko że on uważa, że to immersyjnie jest e, popsucie gry, no bo masz skrzydełka, nie? Ja uważam, że to jest immersyjne popsucie M R P G, bo nie masz interakcji z innymi.
feel like it doesn't fit the world. Um, personally, for me, I would like to see a mount being used instead of wings on our characters' backs. But who knows? Maybe they'll take the feedback of players that played in the closed beta test, and maybe they'll share that with the team
A ten świat ładny, ładnie wygląda. Podoba mi się. Jak się nazywa ten typ grafiki, jak masz takie ciemne kontury? To jest cel shading? Tak się to nazywa? L- lubię ten typ grafiki, podoba mi się. Tak samo to ma być w tym nowym slasherze. Ee, coś tam z berserkiem nadchodzącym.
or uh, whoever's creating Star Resonance now. Uh, obviously, it's under Tencent. I can't really remember, and I have to get used to saying this brand new company's name. They're like out of the blue, just created, and they don't really have any history or anything like that. So it's a little confusing, but at the same time, I'm really hoping that this team is able to really bring this to the global uh, factor. And we already know that there is a domain that has been registered for star resonance dot com. And we don't know if that is fully registered by Tencent or not. I can't fully remember. Uh, I'd have to look that back up again. But at the same time, guys, I'm still excited for, for Star Resonance. Uh,
Czyli co? Star Resonance zostało kupione po prostu przez Tencent i, i Tencent Games yy, będzie kontynuowało pracę?
No nie wiem, czy to takie dobre wieści. Cześć, Alkar.
Uh, despite it being a mobile style approach, despite it being still P C slash mobile, I really do hope that they bring it to consoles.
Tak, tak, First Berserker Chasm, no. Berserk.
I really do hope that they bring it to a global launch with English translation for everything that they have here. I hope that they can release it at the same time as the Chinese version. And I get it, it makes more sense to release the Chinese version just like
Jezu, ale jak ja widzę już te, kurczę, te menu, menusy, to już, już się robi ciężko, widzowie. To już wiem, że to nie jest dla moje standardy gierka.
I'm not going to pretend that this is the most innovative M M O R P G that I've ever seen, or that this is some brand new
Jeszcze zobaczmy tutaj. A, nie można, widzowie, nie można. Napisy wam puścić. Ale zobaczmy troszkę walki, jak to wygląda, co? Kolorowo. Skilli jest ile, widzowie? Pięć. W podstawowym Blue Protocol istotne było tempo wciskania i kolejność lewy, prawy przycisk myszki. Na bazie tego można było kleić różne kombosy. No ale właściwie to jest system walki, który jest dość e, powszechny i na przykład w Tower of Fantasy też to w ten sposób działało, działało mniej więcej. Roboty, lasery, też nie moje klimaty, przyznam szczerze. No takie to ono, ale ładnie wygląda. Nawet ładnie wygląda. Zastanawiam się, czy tutaj, bo wiecie, klasy postaci były tak podzielone, że był tank, healer, D P S. Jak się zastanawiam, czy to jest taki klasyczny podział, że na przykład ten bossik się akurat trzyma tylko na tanku. Chyba faktycznie tak jest. Boom. Jakieś mechaniki są. Czyli w praktyce wychodzi na to, że ma pięć klasycznych skilli, jakiegoś ultimate'a i pod F dwa tego summona zdaje się, że przyzywa. Natomiast zastanawiam się, bo nie ma pod prawym przyciskiem myszki nic pokazane, że jest jakiś atak, a wydaje mi się, że to też jest jakiś rodzaj ataku, że jakiegoś kombosa klei pod prawym, ale może tu się też coś zmieniło.
No takie ono. Nawet ładnie wygląda, ale ten kombat no też jakoś super mnie nie przekonuje. Ej, ale fajnie, że są różnego rodzaju taktyki. To jest w ogóle Blue Protocol, nie wiem jak ten Star Resonance teraz, ale Blue Protocol no miał być grą P V E, nie ma P V P. Jak nie ma P V P w M R P G u, to znowu kolejny czynnik, który już mi się mniej podoba. No to nie jest gra raczej dla mnie, to jest takie, wiecie, jednostrzałowiec do przetestowania i dziękuję, dobranoc. Nie przepadam za takimi grami. Sprint pod prawym, no właśnie ja tutaj widzę pod E, wiesz, że jest jakiś unik, ale to może być unik, a nie sprincik. Nie wiem. Ale raczej nie jest to jakiś wybitny kombat, mega satysfakcjonujący. Przypominał będzie właśnie takiego Tower of Fantasy. No takie oto, no. Takie o. Na razie chyba jeszcze nic nie wiadomo o tym Star Resonance. Gdzieś tam rejestrują domenę. Tencent będzie to próbował jakoś naprawić. No i tyle. Tyle. To jeszcze raz ta sama walka. Tak, tak, tak. Powtarzał tą samą walkę i tyle. Mech, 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 mech. Mech. Nie, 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 nie podoba mi się.